Moje uszanowanie, drodzy widzowie, przed Państwem dalsze ogarnianie hodowli, karmienie, może jakaś przeprowadzka. Sam nie wiem jeszcze, co będę montował, nagrywam po prostu wstęp. Powiem tak, fajnie, bo zrobiłem materiały, jest aktualnie 25.11.2023, a zrobiłem materiały na cały styczeń. Jestem z siebie dumny. Także życzę Wam miłego oglądanka.
Kolejnym pająkiem, jakiego tutaj mamy, to jest Nhandu carapoensis. Widzę, że pojemniczek mu się zepsuł. Widzicie tutaj grzyba sporo. Damy pająkowi drewnojada do zjedzenia. Powinna być natychmiastowa reakcja. Git. Tutaj mamy samca Aphonopelma seemanni. Widzę, że wygłodniały. Co tu widać? Albo nie widać? Widzicie tutaj pełno czegoś takiego. Nie wiem, czy to pleśń, bo coś czuć, ale nie wiem, czy aby na pewno. Może być, także pojemnik teraz sobie przesuszymy i zobaczymy, czy to zniknie, czy nie zniknie. Jak się przesusza pojemnik, to pleśń znika. Że to będzie teraz fajna reakcja pająka, to patrzymy. I jeszcze drugiego. Od niechcenia tego drugiego wziął. Dobra, tu wszystko git. Tu mamy samca małego, Pterinopelma sazimai. Wyliniał on ostatnio, jest zarąbisty, dlatego chciałbym go wam pokazać, jak on wygląda. Rzucimy mu sobie oczywiście jedzonko. Minął oczywiście też czas taki, żeby on sobie już stwardniał. Nie podoba mi się to, co tu jest. To może być teoretycznie faktycznie pajęczyna, ale nie podoba mi się, że to jest takie brązowe. No to może być pleśń. Średnio tutaj coś czuję. Samca wam pokażę, jak tylko on se złapie jedzonko. Także próbujemy mu rzucić z góry. No i udało się. Wow, wow. Ale on jest majestatyczny. Kurwa. Kurwa, ten samiec jest kurde piękny. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, ale on mi się podoba. Nie widziałem dawno takiego czegoś.
Trzeba to rozjaśnić wszystko. Dobra. Świecę tu dwoma latarami. Nie no, to robi takie wrażenie. Wow. Nie no, dla mnie to jest kozaczek. Kozaczek ten pająk. Piękny jest po tej wylince. Tu mamy hamurcie. Brachypelmę hamori. Ogólnie to kiedyś wtopiłem tutaj w to. Znaczy po prostu położyłem, ale pająk se to zakopał. O dziwo nic się z tym nie dzieje, przynajmniej aż tak tego nie widać. Se to tunele ona zrobiła. W miarę najedzona jest, chyba nic nie musimy robić, nic nie musimy tykać. Jedynie ewentualnie bym ten pojemnik wymienił. Dobra, także tutaj nic nie trzeba zrobić. Mam kolejnego samca Brachypelmy hamori. Tu już jest coś bardziej wygłodniałego. Pojemnik też wygląda może nie za ciekawie. Tu mamy trochę jakiegoś grzyba, pleśni na korze. Tutaj też coś się dzieje, tam w rogu też. Tu trochę już grzyba się pojawia, zarodników. Także to będzie do wymiany. Damy jej jeść. Już prawie kończymy z tym wszystkim, z karmieniem. Więc będzie można się brać za wymianę włókien kokosowych w tamtych pojemnikach, o których wam przedtem mówiłem. Dobra, myślę, że on z pensety przyjmie. Patrzcie. Wow, wyszarpnął mi to, po prostu mi to wyszarpnął. Dobra, dajemy mu drugiego. Nie udało się. Jeszcze raz. XD. Śmieszy mnie to faktycznie. Nie wiem, czy on to chce złapać, czy nie chce tego złapać. Jestem w sumie dość blisko pająka, się boję, że skoczy na mnie. Ale ugryzienie brachy. Ale by był na internecie śmiech, że bracha ugryzła. No łap to. Stary, ja całego dnia nie mam. Trzymaj, jeszcze raz. Się minął i ugryzł już to, co miał.
No broch. Nie pensetę, kurde, chłopie. Boże, jak wy byście w naturze byli. Ja nie wiem, jak wy w naturze żyjecie. Masz, daję ci to do mordy. Możesz se go złapać. Ja pierdzielę. Ludzie, no ja nie wierzę, że te pająki, kurde, w naturze żyją, nie? Przecież to kurde nie umie nawet upolować, kurde, jedzenia. Dobra, czmychaj. Z nóżkami. Bro, z nóżkami czmychaj. Okej. Nie wiem, czy mu nogi nie przycisłem, raczej nie, bo by się szamotał. Nie, na pewno mu nogi nie przycisłem, po prostu pojemnik jest tak wyprofilowany. Odkładamy go. Puściłem wam latarek, gdyż jak możecie sobie zauważyć, to jest, proszę państwa... No nie, no chciałem pokazać i się nie udało. Boże, nie. To jest, proszę państwa, samiec brachy. Spróbuję go złapać tutaj do pensety. Albo nie, bo chciałbym mu dać jeść. Chodzi o to, że to jest samiec brachy. Nikogo to nie zmyli. Ta wielkość. Dajemy mu cyk, proszę bardzo. Damy mu jeszcze jednego. Cyk. Se zjadł, a minął się. Czy zaatakujesz? Od niechcenia. Okej, w każdym razie to jest prawdopodobnie samiec subbrachy. I no kurde, szczerze, jak to opylę i jak ja sobie rozmnożę brachy, będzie kozaczek, bo takich na rynku nie ma. Dlatego widzieliście, ile tych samców brachy hamori mam. Tutaj mam suba brachypelmy boehmei. W ogóle jest podpisane nawet, że jest to Mexican Fireleg Tarantula, czyli meksykańska ognistonoga tarantula. No taki fajny, elegancki. Nie wiem, czy też widzicie te lagi, czy to może przez to, że mi się telefon zagrzał albo coś. Nie wiem, nie powiem, bo nie znam się aż tak. Okej, mamy tutaj pająkeła i rzucamy mu żarcie.
Cyk, od razu. A drugiego mu nie rzucę. Za gruby ten samiec. I michę mu dam z wodą. Tak samo to jest tak samo Brachypelma Hamori, samiec. I to jest subadult. I tamte duże, co widzieliście, to też był subadult. Widzicie, że no jest różnica między tymi pająkami. Jedne mogą być takie małe, drugie mniejsze, większe, mniejsze. I rzucamy mu. O, elegancko se wziął. Na razie jednego. Pojemnik ma jako tako fajny, tylko mu wrzucimy michę z wodą. Tutaj mam coś fajnego. Wiemy wszyscy, że to są samce, ale nie wiemy, co tu tutaj siedzi. To ja wam już otwieram i mówię, co tu siedzi. Tutaj, proszę państwa, siedzi pająk, który co chwilę wywala miseczkę z wodą. Poznajecie, co to jest? Teraz poznajecie. To jest, proszę państwa, sub albicepsa. Mam dokładnie suba albicepsa. Dokładnie tak. Był film o tym, że się pomylił pan na moją korzyść. Także gitarka, wszystko super. Wilgotność ma jako tako ok, trochę tutaj polałem, najedzone też jest, więc nie trzeba mu praktycznie nic zrobić, jedynie doglądać, czy się mu tutaj ta pleśń, ten grzyb nie rozwinie. Jak będzie trochę większy, pojemnik idzie natychmiastowo do wymiany. Oczywiście jak będę miał czas i przestanę grać w Lola. Także idzie na półkę i my kończymy teraz karmienie dużych pająków i teraz zostają nam te małe gówienka.
Jest 3:00 w nocy. Ja sobie kończę właśnie montować ten odcinek. Jest zarąbiście. Chciałem Was zaprosić jeszcze w linki poniżej na mojego Wattpada, piszę tam swoją książkę. Chciałem zaprosić Was na Discorda Mangozjebawki. Jest to Discord o tematyce anime. Znajdziecie tam mnóstwo rzeczy. Nie ma nawet sensu wymieniać, co tam znajdziecie. Zerknijcie sobie sami, bo naprawdę warto. Zapraszam Was jeszcze na dwa kanały YouTube. Moje oczywiście. O tematyce anime, Roskoszny Otaku oraz o tematyce gier, głównie LOL, Zoe ga daisuki. To tyle z ogłoszeń parafialnych. Życzę Wam dobrej nocy, miłego dnia, dobrego śniadanka, kawusi i tak dalej. Trzymajcie się, do następnego.